Grzegorz Mana Komincz, Team Liquid. Zaczynamy. Oczywiście Mana jest niebieskim protosem, żeby ktoś nie pomylił. Ale również z Teamu Liquid jest Clem, czyli Clement Planches. No i zobaczmy. Ostatnio Clem zaliczył dużo, może nawet mocno niespodziewanych porażek. No to nie, żebym mu źle życzył, ale też nie najlepiej w tym meczu zwłaszcza. Polak kontra Francuz. O, tu jakaś, jakie są elementy. Jakieś takie fioletowe. Ciekawe. Mapa Undercity. E, zobaczmy, kto to stworzył. Undercity, Undercity. R Q M. R Q M. Nic mi to nie mówi, ale ten użytkownik chyba forum Team Liquid stworzył tę mapę. O. Ej, fajne to, to wygląda jak na Halloween. Tutaj głowa, tutaj ręce, jakiś wózek, jakiś gaz z tyłu. Podoba mi się to. O, o, mana, mana, mana. Mana, mana, mana. Jego tutaj nie ma. Chyba że... Nie, no nie. <laughs> Mana robi proxy koło rywala. W jego mniemaniu koło ry rywala. <clears throat> O mój Boże, no to będzie katastrofa. Chociaż w sumie, chyba że to będzie Dark Shrine, to wtedy dwieście I Q. No bo Clem jest w dolnym lewym rogu, a nie w dolnym prawym, gdzie możliwe, że podejrzewa Grzegorz. Ale jaka tutaj jest w ogóle konstrukcja? Trzy złoża minerałowe trzeba wydobyć. Z tego co widzę, każdy kryształ ma dziesięć minerałów, więc trzeba dwa razy, no to będzie sześć probek trzeba. Dronek albo innego zaklęcia. Okej, Twilight Council mi się akurat bardzo podobał. To może być dalej Blink, ale skoro proba została, no to, no to rosną szanse na Dark Templary. <laughs> Mapa jest tak ogromna, że nie da się chyba z perspektywy Klema tego wykryć. Nie sądzę. Nie no, bez jaj. Clem. No bez jaj. On tu przyjdzie tym Reaperem chyba. Ależ to jest oszust i to jeszcze tak, że zobaczy tego Dark Shrine'a. A nie, zmienił klik!
Base is under attack.
Kliknął gdzie indziej, bo adeptka też go męczy tutaj w naturalu. Adep- adeptka skasowała S C V-kę. Dobrze! <laughs> Dobry fart nie jest zły. O, jeszcze tutaj wchodzi, ale akurat jest cyklon, więc nie ma co. Podoba mi się ten pomysł Many na grę. Taki, taki protos.
Tak, mapa na pewno też z tych mroczniejszych, dokładnie. O, siema Geralt, witamy. Ciekawe, z którego miejsca Mana przyzwie te Dark Templary, a jednak z bazy. <laughs> Chyba, tak, tędy chyba jest bliżej. No i też Dark Templary szybciej się przyzwał, więc już z tego tytułu raczej będzie szybciej. Jedyny minus to to, że jest może większa szansa, że rywal zauważy te darki idące gdzieś po drodze, ale no, no nie do końca zauważy. Zauważmy, że nie ma skana Clem. Ej, teraz ma i znowu nie ma. <laughs> O, czy to jest G G? No naprawdę bardzo dużo czasu do, yy, do skana zostało. Boże, Clem. Ale S C V-ki ma na S C V-ki. Atakujmy. O, teraz może zaatakuje własny budynek Clem, żeby obijać Dark Templara. Jestem ciekaw. Albo i nie. Jednak tego nie robi. Wiecie, niby fajnie, bo z jednej strony Mana wygląda, jakby mocno prowadził, ale z drugiej już niebawem skan, już niebawem też problem z tą Banshee, bo ona ma niewidzialność. Halo, nie ma niewidzialności? O! A ja myślałem, że ma, że będzie mieć. No to, no to bailando. Okej, okay, jeden Dark Templar zniszczony, ale drugi... No halo, gdzie? A, bo on się boi, że ten Raven wyleci chyba. No i tak poszło genialnie. Mana ma dużą przewagę, niestety Banshee w rogu może stanąć. Jeszcze jednego Dark Templara udało się przechwycić. Teraz zginął pierwszy? Coś mi tu nie pasuje, chyba że... Chwila, Mana Recalla użył? Nie, nie użył. Okej, dobra, nieważne. Jakieś czary tu się dzieją. <laughs> Mana jak tymi Dariuszami jeszcze kombinuje. A, a Banshee zaparkowała koło brzozy. Nie ścięła jej. <laughs> Turniej odpadam Firant. Można i tak. Ale czasami jakiś ladder, jakieś customy też się przydają, żeby jednak poprawić coś. O.
MaNa zrobił blink do Dark Templarów i ewidentnie wykorzystuje temat. Banshee padła dopiero co. Clem chyba użył hotkeya do, co, do wszystkich jednostek, także brawo panie Bagieta. No MaNa ma gigantyczną przewagę nad Clemem, chyba widzicie sami. dwadzieścia probek więcej niż S C V. No tam muły coś poprawiają, ale i tak. Jest też większe wojsko u Polaka, szarża gotowa. No, archony i... Chyba że bez archonów i będzie Dark Templar Blink na klatę rywala, niczym Nightmare. To Koreańczyk pokazał tę taktykę dawno, dawno temu. Niby cienka jak kolano węża, ale jednak z taką przewagą to się i tak musi udać. I pyk. Z powietrza. I teraz Dark Templary do Warpizma i wrzucamy go na Siege Tanka. Znaczy je wrzucamy Dark Templary. W końcu to są. G G. Nie no, klasa MaNa, klasa. Dobrze zagrane. <laughs> Proxy Dark Shrine to jest jednak coś, co nam nie zniknie chyba nigdy. <laughs> Łatwo. Jakie ma studia Geralt? No prawo studiuje. Dobra, jazda. Bardzo ładnie Grzegorz. Doskonale wyszła pierwsza mapa. Podstępem, chwytem, Dark Templarem, ale siadło. Teraz mamy mapę Scavenger. Czyżby to była ta jedna od tego? Tak, mamy mapę od naszego Wolumina z czata. Polski mapmaker stworzył tę mapę, Wolumin, i no i zobaczymy zaraz, jak ona tutaj wygląda. O, w tle planeta, dla mnie to już kozacko. Rusza się razem z kamerą. <laughs> Nie no, jest, jest, jest spoko. Na środku jakieś... A, zrobił wężyka, Snake'a. Żeby trzeba było tutaj zrobić taką eskę. A, po pięć, po pięć tylko mają te minerały na środku, więc do jakichś wczesnych pushów terańskich też będzie można tutaj to wy-, wybrać. Jakaś elektryczność, ciekawy kolor. <laughs> Au! <laughs> Dokładnie. Streamy są męczące, no dla każdego są w pewien sposób męczące na pewno. Najwygodniej to sobie po prostu siedzieć, tak chillować cały czas. O, i tutaj mamy miejsce dla Reapera. O, i tutaj też jest jeszcze jedno miejsce dla Reapera. Dla, dla Reaperów spoko mapa, chociaż w tym miejscu chyba da się pylon, chociaż nie wiem. Nie, możliwe, że pylon nie wystarczy tutaj jednak. Wydaje mi się, że... Chociaż tutaj jest takie coś.
W sumie chyba pylon wystarczy, żeby to zablokować, a tutaj da się to normalnie też budynkami. <laughs> Wygląda, jakby ktoś popił bigo z kefirem. Są. Coś pięknego. Mana chyba zobaczy tego s... albo i nie. No niestety, perfidny Helion Drop chyba dojdzie do skutku. Clem jeszcze robi ekspansję na górze, żeby mieć pewność, że adeptka mu nie, nie zatrzyma budowy tego, um, tego budynku. No mana, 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 oj, oj, oj. On nie zauważył Helionów. Także jeszcze nie wie. I to jest pewien problem. Ale dobra decyzja, żeby teraz się zacząć wycofywać. No najważniejsze nie stracić adeptki. No i teraz w miarę dobrze się obronić. Nie robi jeszcze baterii mana w pierwszej bazie, w drugiej już tak. No nie, no ale nie traćmy. No i stracił niestety, ale przynajmniej jeszcze zadał trochę obrażeń Helionowi. Lecą kolejne Heliony na pozycję. No tutaj pełna blokada, to jest y, logiczne. Ona trochę spodziewa się, że może z, od dołu ten Medivac mu jeszcze wlecieć, ale to nie jest akurat prawdą. No. Chwila prawdy. Boże, mają już teraz tyle samo robotników, a co dopiero po Helionach będzie. E, może nie będzie aż tak źle. No jak mam być szczery, to raczej słabo. Raczej nie tak, jakbyśmy chcieli. No dobra, albo z kontry wygra, albo przegra. Ale plus jest taki, że to jest cyklon, a nie czołg. Więc jakby teraz dobrze zagrać, zrobić jeszcze, myślę, trzy stalkery, cała naprzód i mamy to. A, adeptki przywołuje mana, też spoko jednostka. Chyba wrzuci wszystko po prostu na wzniesienie. Tutaj jest cyklon, który stanowi pewien problem. No, mikruj mana. Teraz będzie wszystko bardzo trudne. Adeptki oczywiście w naturalu robią ferment. Dobra, uratował. W naturalu. W naturalu niewiele dało się zrobić i tak. Kurczę, no nie jest dobrze. Jest, prawdę mówiąc, jest źle. Ten czołg za chwilę się tutaj pewnie rozłoży.
Mana widzi pozycję Siege Tanka. Mana jest dość dobry w takim kombinowaniu Warp Prismem, ale nie wydaje mi się, żeby się dało coś zrobić. No, tutaj nie, tutaj nie. No dobra. Czyli będą pewnie przechodzić w dalszy jakiś etap gry. Trochę Clem próbował... O! W międzyczasie czołg zginął. Dobrze, Mana. Nawet większe straty troszeczkę u Klema są. No ale leci kolejny drop i to już będzie duży problem, jak Clem zaatakuje. No dobrze kombinuje Mana, wiadomo, ale no Klema nie pokona w ten sposób, za dobry to zawodnik. Dobrze, jakby przypadkiem Mana spojrzał do swojej bazy teraz. No, spojrzeć spojrzy, ale <laughs> co z tego teraz wyniknie? No niestety na jedno uderzenie jest proba od tylu marinów. O, tu też jest planeta widoczna, jakiś wysięgnik. Czy działko raczej. Zaczyna się czarowanie. Jak nie idzie, to... <laughs> to Disruptor. Jak trwoga, to do Disruptora. A i tu jeszcze jakiś silnik. No, nawet nieźle, nieźle, nieźle. Pewnie dało się jeszcze mocniej walnąć, ale i tak Mana może być zadowolony z tego wystrzału. Najlepiej oczywiście jest, gdy większość piechoty się ściągnie takim Disruptorem. No nie no, jeszcze nie ma kolejnego strzału. Ale za chwilę będzie. No nie wiem, czy o to chodziło. <laughs> Czemu tu są stalkery? A, dobił jednego siege tanka, no chociaż tyle. No teraz jest bardzo niebezpieczna sytuacja, bo Warp Prism ledwo żywy. No niedobrze, prawdę mówiąc źle. No Clem takie coś to uniknie bez problemu.
Szarża też dodaje jakąś może nutkę optymizmu, ale teraz trzeba szybko pozbyć się siege tanków. Oj, to jest dobry strzał, bo właśnie pozbywa się siege tanka. Dobrze, dobrze. No jeszcze ten czołg. No teraz Mana powinien połączyć kropki i dowiedzieć się, że jest gdzieś atakowany w innym miejscu. No w dwóch, trzech miejscach atakuje Clem, jeżeli liczyć tego siege tanka. O nie, tego nie widzi Mana. Kompletnie nie widzi, nie reaguje. Czyli nie dostał alarmu, tylko skupił się na tym desancie. No a tutaj jest miazgunia. Tak, niestety. Bardzo dobry atak Klema. Jakby tak wiedział, jak oszukać system alarmowy StarCrafta, żeby Mana nie dostał powiadomienia. No jak padnie ci dwadzieścia probek na tym etapie, to no nie pójdzie. Będzie kolejna strategia, ale to dopiero w październiku. No i co wie, może będą jakieś, jakieś zacne rzeczy. No dobra, tutaj mamy oczywiście Polaka w czerwonym kolorze. Co ciekawe, Mana y, robi szybkie dwa asymilatory, czyli już gra tak, jakby chciał y, mocno atakować. Boże, jak tutaj jest ten. <laughs> Się czuję jak w jakimś doku albo na jakiejś altance takiej nie, nie za taniej. Tak nam tutaj wyłożyli deskami wszystko. No na bogato. Clem oczywiście zrobił tego tak zwanego eBay bloka. Mana musi się tego pozbyć albo zbudować Nexusa w innym miejscu. Też ciekawa decyzja, żeby zrobić asymilator. Myślę, że chyba nawet słuszna, bo on i tak nie ma czego robić z minerałami do końca. No to jest jeszcze dziwniejsze, że on robi adeptkę, a nie stalkera na przykład. <laughs> Co? Clem naprawia tego eBaya? Clem, ty wariacie. No wziął i naprawił eBaya. W ogóle, że go skończył, to też raczej błąd, ale no już jak skończył, to chociaż naprawi. <laughs> Skandal. No i Mana postawił gdzie indziej swoją bazę. Nie będzie się kopać z eBayem. No tak, jak się stawia gdzie indziej Nexusa, to już adeptkę można zagrać. No i teraz ma trochę zajęcia. Jak widzimy, adeptka bije za dziewięć przy każdym ciosie. Już jej się znudziło, więc idzie na zwiat. O, a tu jak w ogóle? Jakie tu są lasy, jak tu jest tak... Przyroda.
Tak tutaj ta tak przyroda wygląda tak sterylnie, powiedziałbym. Nie ma przyrostu. Tylko wszystko ma swoje miejsce. Jak trafiłem do szpitala, ważyłem koło sto cztery. Jak wychodziłem, ważyłem siedemdziesiąt jeden. No to panie, dali ci jeszcze w cenie zrzut wagi. Fantastycznie. Ja bym się cieszył. No oni tam nie karmią, oni tam leczą przecież. <laughs> Dobra, przewijam czat jeszcze. <clears throat> Siema Sebastian Puzon, witamy wszystkich. Oglądamy, jak Mana próbuje wyjaśnić, pokonać jakoś Klema. Ale na razie niestety gra pasywna, więc chyba nie za dobrze dla Many, jak Clem może robić co chce. Co ta S C V tutaj robi za bardzo, nie wiem. W ogóle bardzo Mana się polubił z Dark Templarami. Na pierwszej mapie ich użył, teraz znowu. Taka duża ta mapa, jak teraz tak na nią patrzę. I tutaj jest w ogóle jakaś eska z krzaków. Przypadek? Albo to wąż w trawie. Tylko obrósł. Dobra, mikrujemy. O Boże, jaki push. Trzy czołgi, dwa cyklony, dużo piechoty. Steampack będzie. Na szczęście plus jeden nie zrobił Clem. To już by było za dużo.
Dobrze. Opór stawiamy, opór. <laughs> Nie no, ale Dark Templarem to... No jest opór Dark Templarowy, prawda, ale... Jeszcze jeden kontratakuje też wydobycie Klema e, swoją drogą, ale... No boję się, że poleci skan i będzie po oporze. Ej, ale... Ej. Możliwe? No niestety jest Turec. Ale Mana to przeżył i rozwalił w sumie dużo. I jest chyba nawet przewaga. <laughs> I jest Shadow Strike za moment do Dark Templarów. Oracle, dobijamy, dobijamy, fragujemy. Okej. Ej, no jestem pod wrażeniem. Myślałem, że Mana po prostu padnie na tego pusha. A jednak nie. Teraz będzie najciekawsze, bo Mana ma ten teleport, ale... No nie no, musi uciec. Wymusił skana. To jest taki niewinny ruch, ale czasami może kończyć grę. Ale nie no, są zeloty z szarżą, to chyba zatrzymają tę piechotę, zanim ona zniszczy proby. <laughs> Jazda! Jak się zatrzymał! O nie! <laughs> Clem to widział. No to jest jednak jakaś tam animacja. Okej. <clears throat> No cóż. Prawie był wylew, ale jednak nie. <laughs> Jednak Dark Templary jeszcze żyją. Trzy padły do tej pory. Podoba mi się styl gry Many, taki niebanalny. No ale niestety walka z kulką terańską zawsze jest ciężka, jak się walczy Dark Templarami.
No dobra, Grzegorz. Wszyscy razem w jednym tempie. Dark Templary za chwilę się przeteleportują na przeciwnika. Miejmy nadzieję, że szybko pozbędą się obrażeń francuskich. O, jeszcze dwa zloty od pleców, wbrew pozorom ważne. Ej, to działa? Niemożliwe? I to na Klema, a nie na jakiegoś amatora. No panie, cud. I tutaj też Dark Templary, bo wiadomo. <laughs> Mana go Shadow Stride'em dojechał i Dark Templarami. No przecież to geniusz jest. Dobrze. Szanuję. <laughs> Blink do Dark Templarów. Najlepsza umiejętność w grze. Well played, Mana. No nie spodziewałem się, nie wiem jak wy, takiego rezultatu i... Znaczy rezultat to jak rezultat, ale gry były bardzo ciekawe, dziwne. Well played. Oby tak dalej. Drugie zwycięstwo Many w grupie. Mana chyba teraz pierwszy jest w grupie swoją drogą.